Napije się pan czegoś? Do jedzenia nie mam tutaj nic, same napoje. Nastawić jakąś muzykę? Ile ma pan lat?
E,
Nie, zgadnę, dziewiętnaście?
tak. To znaczy nie, mam już dwadzieścia. Tydzień temu miałem urodziny, ale to chyba nie jest dla pana ważne, co?
A ja ile mam lat, jak pan sądzi?
No nie wiem, z trzydzieści pięć?
trzydzieści pięć, no, jeszcze nikt mi tyle nie dał.
Ale tyle pan ma, co?
No mniej więcej.
Właściwie to na dzisiaj byłem umówiony, moja Anna się obrazi.
A jak pan zgadł, że ja mam trzydzieści pięć lat?
No bo pan mówi jak wszyscy, którzy tyle mają.
No a co z wyglądem? Nie wyglądam na młodszego?
A, a jasne. Pan bardzo młodo wygląda.
Wybrać życie, pracę, sławę, rodzinę, zajebisty telewizor, pralkę, samochód kompakt i pierdolony otwieracz do puszek. Wybrać zdrowie, zdrowe żarcie, ubezpieczenie, kredyt o stałym oprocentowaniu, dom, jebanych przyjaciół, dres, torbę sportową, garnitur z bogatej oferty, by się dręczyć. Kim ty kurwa jesteś? Kim ty kurwa jesteś? Wybrać kapcie, gazetę, niejadalne żarcie. I tak zdechniesz w zasranym wyrze, zostawiając po sobie smród, który wąchać będą twoje pojebane bachory. Wybrać przyszłość, wybrać życie. Po co kurwa? Ja wybrałem, brak wyboru. Powody? Nie ma powodów. Po co mi powody, póki mam to? Przecież nie jesteśmy kurwa jełopami. Nie zapominajcie o radości. Inaczej nie robilibyśmy tego.
Jak śnieg na ulicy we śnie. Ja
Jestem czysty, jak śnieg na ulicy.
Ćpasz, widzisz tylko działkę, przestajesz, widzisz całe gówno, co krąży wokół. Nie masz szmalu, nie chlasz, masz, walisz na umór. Fiut odmawia współpracy, koniec z dupami, martwią cię rachunki, żarło, jakaś pojebana drużyna, która nigdy nie wygrywa, kumple i cała reszta. Wszystko znika, gdy masz szczere i zdrowe uzależnienie. Jedyną wadą jest to, że musisz wysłuchiwać kutasów, co mówią: nie będę się truł tym gównem, żadnej chemii, nie ma chuja. Czasami nawet i ja mówiłem magiczne słowa. Nigdy więcej mam dość. Nigdy więcej mam dość. Nigdy więcej mam dość. Dlaczego to robię? Mam milion odpowiedzi. Niestety wszystkie fałszywe. A tak naprawdę to jestem po prostu złym człowiekiem. Muszę się zmienić. Po co? By siedzieć w fotelu, czekając na chwilę mojej zasranej śmierci. Jak śnieg na ulicy, weź mnie tak. Jestem czysty, jak śnieg na ulicy, weź mnie tak. Jestem czysty, jak śnieg na ulicy, weź mnie tak. Jestem czysty, jak śnieg na ulicy.
Pan mnie totalnie zaskoczył, wie pan? Coś takiego mi się nigdy nie zdarzyło, żeby ktoś dla mnie tak po prostu...
Ma pan dobrze umięśnione nogi.
Anna się obrazi?
Ma pan niebieskie oczy?
Tak, mam niebieskie.
A ja wolę bardziej brązowe niż niebieskie, albo zielone.
O, to bardzo mi miło. To co, może mnie pan teraz do domu odwiezie?
Oczywiście trochę później.
Jasne, bo wie pan, ja muszę jeszcze pójść do Anny. A Anna to jest moja narzeczona, my teraz bierzemy ślub, się chcemy pobrać i szukamy mieszkania. A pańskie mieszkanie wygląda bardzo ładnie.
<laughs> Wie pan, mnie tu się nie za bardzo podoba. Za dużo prowizorki jak na mój gust.
A ile pan ma tutaj pokoi?
Dwa, ten i jeszcze sypialnia. Chce pan zobaczyć?
Sypialnię?
Mhm.
No jasne.
Trochę tu ciasno, ale tu się tylko śpi, a do tego nie jest potrzebny duży pokój. Liczy się tylko wygodne łóżko, no nie?
No na pewno. Gdyby nam się z Anną udało coś takiego znaleźć, nie chciałby się pan wyprowadzić?
A co to panu przyszło do głowy?
No, to był żart. <laughs> Nieśmieszny, przepraszam.
Nie no, nie musi pan przepraszać, ja mam poczucie humoru. Co pan robi? <laughs> Nie no, jaki ma pan zawód?
A, a, zawód. No to y, jeszcze nie mam żadnego zawodu.
No ale z czegoś pan musi żyć przecież.
No jasne, przecież pan widzi, żyję, przecież żyję. No, ym, chciałbym, chciałbym zostać aktorem albo, albo coś ze sztuką, tak jak pan.
Hmm. Interesujące, wie pan? Ja mówię sobie zawsze, że trzeba dążyć do sukcesu, tylko to wcale nie jest takie proste. Odkryć to, w czym człowiek może być naprawdę dobry, w czym rzeczywiście może coś osiągnąć.
Nie ma pan żony?
Nie. Ale siedem lat żyłem z jedną kobietą.
I, i co się stało?
Nie wiem, zerwałem z nią. Nie mogła dostosować się do moich poglądów. Wie pan, ja ją naprawdę bardzo lubiłem, tylko że ona zawsze chciała więcej niż ja. No a pan jak długo zna się ze swoją dziewczyną?
Z Anną?
Mhm.
No, z Anną to już się znamy ze trzy lata. Ale wie pan, ona nie ma ze mną łatwo, bo ja jestem bardzo uparty.
A kocha ją pan?
A kochaj, to już nad tym się nie zastanawiam. Po prostu my tak jesteśmy ze sobą tyle.
No ale co pan jej mówi, jak ona pyta, kochasz mnie jeszcze? Bo kobiety stale o to pytają.
No tak, no to pyta mnie. No to wtedy mówię... Mówię, że ją kocham, to chyba nie jest ważne.
Nie, a co uważa pan za ważne?
No, książki, teatr, sztukę. Dla mnie jest ważne, że Anna ze mną jest, że pasujemy do siebie, tyle.
No ale o czym z nią pan rozmawia?
No, <laughs> tam o czym my rozmawiamy, tak?
Mhm.
No to e, ja jej próbuję na przykład wytłumaczyć, dlaczego życie na przykład ma sens. O. A dlaczego nie ma sensu? Tak, to o tym rozmawiamy. <laughs> A w ogóle nie rozmawiamy, przecież cały czas to nie można rozmawiać.
No to my z moją dziewczyną tośmy głównie spali ze sobą. To nam nie mogło nie wyjść, to było zawsze jak potrzeba. Tylko że wystarczyło, że zamieniliśmy dwa, trzy zdania ze sobą i prawie zawsze dochodziło do kłótni. Ale spało nam się świetnie ze sobą.
A, a widzi pan, ja nie uważam, żeby to było takie ważne. Tak panu szczerze powiem, że uważam, że przyjemności przy tym nie ma tak wiele. I ja to robię po prostu dlatego, że wiem, że po prostu wypada to zrobić od czasu do czasu.
No a pana dziewczyna?
Anna?
Mhm.
O, to ja się jej nigdy o to nie zapytałem. Ale ona się kładzie i myślę, że... Myślę, że robi jej to przyjemność. Myślę, że tak, tak.
No, no ale co, jęczy przy tym albo w ogóle coś?
Nie, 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 nie. Jest, jest bardzo spokojna.
No to moja dziewczyna była zupełnie inna. <laughs> Ona nigdy nie miała dość, a później to było dopiero jęczała, wzdychała. No tyle, że wszystko inne zrobiło się strasznie trudne. Dwa, trzy zdania i już kłótnia.
Tak?
No.
A dlaczego?
No bo wie pan, te rzeczy w ogóle nie dają mi zbyt wiele przyjemności. To nie chodzi tylko o seks. Na początku jeszcze jak to wszystko jest nowe, to jeszcze jest tam jakoś podniecające, ale później to przechodzi, no. No ale pan wygląda na człowieka, który umie cieszyć się życiem. Zagramy w coś?
Co? Zaczepił mnie pan, tutaj zaprosił i teraz co? Będzie pan ze mną grać, tak?
Mhm.
A dlaczego chce pan ze mną grać?
Ponieważ podczas gry lepiej się poznaje ludzi.
No i dlaczego chce mnie pan poznać?
Bo ma pan niebieskie oczy, brązowe włosy i umięśnione nogi. Lubi pan grać? Nie lubi pan przegrywać.
Nie, nie. W internacie jak przegrywałem, to zawsze w histerię wpadałem.
Był pan w internacie.
Tak, byłem, byłem, ale to nie jest jakieś interesujące.
No nie, przeciwnie, mnie to bardzo interesuje. Wie pan, bo ja zawsze chciałem być w internacie wśród innych, tylko moi rodzice nigdy nie chcieli się zgodzić na to, żebym był w internacie. Lubi pan ich, swoich rodziców?
E, no, ma, mamę lubię na przykład.
To dobrze, bo wie pan, ja lubię facetów, którzy lubią swoje matki.
O.
A mieszka pan ze swoją mamą?
O nie, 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 sam, sam już.
A spał pan już z mężczyznami?
A co panu przychodzi do głowy?
No mnie to interesuje.
To nie, nie spałem. Znaczy w internacie. To tam było coś, ale takie niewinne raczej było takie. Było.
No opowie mi pan, jak było w internecie.
Ale wie pan, to naprawdę nie jest interesujące.
Nie no, po prostu tak było.
No to było nas po czterech w pokoju, no i tam czasami w nocy, bez żadnego umawiania się,
Mm, no i co dalej?
no i jeden wchodził drugiemu do łóżka, do mnie najczęściej wchodził flekser. Tak się nazywał, flekser. No. No i tam robiliśmy to ze sobą, ale to tam zawsze dosyć szybko trwało.
No ale co tak? Po prostu ręką, nic poza tym.
To znaczy, raz mnie pocałował z języczkiem i tak dalej, ale mnie się od tego zrobiło niedobrze.
A dlaczego?
No bo przecież on był chłopakiem, ja byłem chłopakiem.
No a poza tym?
No to, to dwa razy mi się śniło, że moja mama wychodzi ponownie za mąż. I dwa razy było tak samo, że on był ode mnie trochę starszy, miał zarost, brązowe oczy. No i przychodził do mnie do pokoju. I ja wtedy nie, nie wiem, jak mam to panu powiedzieć.
A jaki on był? Rozmawiał z panem?
Nie, właśnie on nie rozmawiał.
A co robił? Jak to się odbyło?
No, wchodził do pokoju, ściągał płaszcz, koszulę, spodnie. Ja leżałem tam, patrzyłem, ale nic nie mówiłem. Buty, kalesony,
A jakie miał nogi?
co, jakie nogi.
No chude czy umięśnione?
A, umięśnione.
A miał włosy na piersiach?
O, jasne.
No i co dalej?
No i tam wchodził do mnie do pokoju i ja się wtedy robiłem coraz mniejszy, <laughs> prawie jak dziewczyna.
I?
No i kładł się na mnie, jakbym był dziewczyną i ja nią chyba wtedy byłem.
Będę z panem szczery. Ja wprawdzie siedem lat żyłem z jedną kobietą, ale w międzyczasie prawie zawsze sypiałem z mężczyznami. Z reguły jest to bardziej podniecające. A u mnie to się zaczęło zupełnie przypadkiem. Pamiętam, byłem kiedyś na pływalni i tam zobaczyłem jednego chłopaka. Podszedłem do niego, zagadałem. On oczywiście od razu zrozumiał, o co mi chodzi. No i poszliśmy później do mnie. Pamiętam, miałem wtedy dwadzieścia dwa lata i też nie chciałem, żeby mnie wtedy całował. Wydawało mi się to bardzo nienaturalne, chociaż nie jest.
Chce się pan teraz ze mną przespać?
Dlaczego nie?
No właśnie, dlaczego nie, co? <laughs> Dlaczego nie? Ma pan umięśnione nogi, włosy na piersi?
Trochę.
Będzie mnie pan całować?
Jeśli wolno.
Zawsze pan tak to robi?
Czasami.
A ja się dałem nabrać, no nie?
Rozbierz się i połóż się do łóżka. Przyjdę do ciebie jak ten mężczyzna we śnie. Mam też nałożyć płaszcz? Chcę ci coś powiedzieć. Posłuchaj uważnie, bo to bardzo ważne. Słucham. Też cię kocham. Tak. Ciesz się swoją młodością. Nie zastanawiaj się nad nią. Jej urok i siłę zrozumiesz wtedy, kiedy niestety przeminie. Będziesz wracał do niej po latach, będziesz wołał, żeby wróciła, ale nie dotkniesz jej już. Jest wiele szans jeszcze przed tobą. Naprawdę świetnie wyglądasz i gruby też tak nie jesteś, jak sobie to wyobrażasz. Nie martw się o przyszłość. Niepokój jest nieskuteczny. Prawdziwe problemy jawią się nagle i wcześniej ich nie wymyślisz. Odezwą się kiedyś w leniwy wtorek o czwartej po południu. Nie lekceważ uczuć innych. Nie zazdrość, szkoda czasu. Raz wygrywasz, raz przegrywasz. Ten bieg jest długi, ostatni etap przebiegasz już sam. Nie czuj się winny, kiedy nie wiesz, co chcesz robić w swoim życiu. Najciekawsi z tych, których znam, też nie wiedzieli, mając lat dwadzieścia. Niektórzy z nich skończyli czterdzieści i nadal mają ten sam problem. Może się ożenisz, a może nie. Może będziesz miał dzieci, a może nie.